To bardzo dobry, bardzo fajny dzień dla nas. Dzisiaj rozdawaliśmy mieszkańcom pierniki, ale przede wszystkim rozmawialiśmy o Siedlcach. Spotykaliśmy się w realu z mieszkańcami.
A mnie jako sielczaninowi to brak naprawdę hali z prawdziwego zdarzenia.
Sportowej.
Bo widzi pan, wszystko pomija.
Czego brakuje? Porządku.
Zbieramy takie życzenia na karteczce do prezydenta, co byśmy chcieli zmienić w naszym mieście.
No to ja jako młoda osoba uważam, że częściej powinny być autobusy.
Szkoda i
Proszę się poczęstować.
Tak?
Tak.
Na chodniki tylko wystarczy popatrzeć.
Ja bym drogi naprawił.
Takie skromne upominki świąteczne, cukiereczki, pierniki ręcznie zdobione. A jakieś takie miejsca do zabawy dla młodzieży uważacie, że są takie miejsca? Nie ma wcale? To gdzie spędzacie? W Warszawie spędzacie wolny czas? Tak? Mamy nadzieję, że ta rózga symboliczna przyczyni się do tego, że prezydent miasta, pan Andrzej Sitnik, zwróci uwagę na te problemy zgłaszane przez mieszkańców. Odczyta, że nie zlekceważy tych informacji, które napisali mieszkańcy.